No, witajcie, moi roztōmili, na moim kanale akwarystycznym, jakby nie było. Choć treści tutaj były kiedyś różne. No i co? Niedziela po podmiance. Jak widzicie, troszkę żech wōm tutaj doświetlił, więcej światła. Zaraz to byda przygasał, bo nie świeca teraz tak mocno. Dzisiaj będzie też tak z lekkim zmiękczeniem w strōna ślōnskiego, także chyba mnie wszyscy zrozumieją. Po kaszubsku nie godōm, bo jakby godoł po kaszubsku, to mnie już byście wcale nie zrozumieli. No i co? Jak widzicie, troszkę porządku jest. Tacy, którzy oglądają mój kanał film za filmem, to widzą, żech tu z lewej strony wywalił przy szybie ta walisneria. Ta spiralis walisneria z prawej strony też żech cało wywalił. Wszystko, powiem wam, to żech przesadził do kostki. W kostce żech trocha zmian też zrobił. Pokoza wam jakich oczywiście zaraz. Spróbuję to zrobić tak, że nagrōm ta kostka w tak jakby drugim filmie. Czyli w drugim filmie. Osobno to nagrōm, potem to wkleja w tym programie, bo chcę ta kostka nagrać w formacie 1 do 1, bo wiecie, jak kostka jest kostka, to źle się ją filmuje w tym formacie 16 na 9, nie? No, a tu jak widzicie, tak, podmianka w sobota była robiono. Powiem wam tak, że pojawiły mi się owszem na anubiasach i na mikrozorium tam u góry pod światłem glon. Ja myślał, że to jest z początku, że to są krasnorosty, ale to były takie nitki siwe, wiecie. I powiem tak, że żech się praktycznie pozbył tych nitek. No, przed podmianą żech wyłączył pompy i do strzykawki dosłownie 100 ml poszło na to wody utlenionej. Później, jak już się woda przy podmianie spuściło połowa akwariumu, to jeszcze nabił jedna strzykawka i jeszcze spryskał tak, wiecie, te wszystkie listki tak jakby bez wody, nie? Tą wodą utlenioną. No i widzę, że te nitki się potraciły, tak jakby się rozpuściły, coś w tym stylu. Nie ma już ich tyle, a wiele ich było. Są, owszem, nie powiem, że nie ma w ogóle, są. Także są, no i wiecie, no. Ale no, co zrobić, no to wiecie, to jest tako, jak się to godo, no to jest low-tech, no ja tu nic nie robię, nic tu nie leja, wiecie, teraz ani karbu tu nie leja, kiedyś żech karbo aplikował na bieżąco.
Ale powiym wōm, niy chcã aplikować, bo karbo jednak zawiyrŏ te aldehydy rōżne trujōnce, także niy chcã nic tutaj dŏwać. Jak już żech niyroz powiedzioł, że właśnie tutaj żech zauważył, że mikrozorium zaczło mi już rosnōńć na długość, po prostu niy robiły sie take ôdszczepki na listkach i rosły take malutke listki, tylko po prostu już widzã, że liście rosnōm tak jakby w długość, niy? No to według mie sie to podobŏ teroz, no. Niy wiym, co to spowodowało, no ale rośnie, niy? No, także jak widzicie, tu z przodku troszka wiyncyj takigo miejsca zrobiōnego. Tamtyn kamiyń, tyn dragon żech tyż wyciep, żeby tam umiały se te paletki, jak widzicie po lewej strōnie, kaj tyn wynżyk, tam jeszcze tak troszka ôchodnie tyn wynżyk tam tak idzie z tego napowietrzacza. Musiołby go gdzieś indzij tyn napowietrzacz dać. No, także tutaj widzicie, no, bez takich wiynkszych jakichś zmian. Ryby w porządku, nic sie tu takigo wielkigo niy dzieje. No i to co, no. Nic praktycznie tu takigo niy ma spektakularnego, co by wōm tutaj tak przedstawić. No, filtry filtrujōm. Podmianka świyżyj wody zrobiōnŏ. No, zaaplikowołech tyż dodatkowo tyż bakterie, te take, co to wiycie, te PSB. No i co? I to by było wszystko, niy? Tu trocha w kostce żech wiyncyj tego sie tak gŏdŏ marasu narobiōł, bo mi sie jedna kulka gliniano-torfowo wydostała na zewnōntrz. Żech jōm tam wcis w te podłoże, no ale wiycie, troszka tego takigo mułu poszło, takigo zamętnienia, niy? No ale już je fajnie, niy? Tyż żech zaaplikowoł PSB bakterie, no i tego, ale to wōm pokŏżã za chwila tyż, niy? No tutaj widzicie, no paletki sie majōm dobrze. Mogã wōm ewentualnie zbliżyć. No. Jak widać, niy? No. Niy wiym, czy na takim zbliżyniu bydziecie widzieć. No, widać tam kaj nikaj jeszcze take, niy? Take, tak jakby siwe take nitki, niy? Na tych mikrozoriach, niy? Kaj nikaj, no. No, palety widzicie, ône lubiōm, ône bardzo lubiōm, powiym wōm, take korzynie, take zakamarki, ône czynsto tam pod tymi korzyniami se siedzōm.
Pływajōm se tam w zadku, bo tam majōm miejsce. Niy żeby sie jakoś, wiycie, boły czy coś w tym stylu. No, tu je wylot tyj wody z tego FX, widzicie, FX6. A tamta rura normalnie tak je ino wsadzōnŏ z tego 406 i bije tam w dōł, niy? Niy chcã robić za bardzo, bo jak założã ta kōńcōwka ôryginalnŏ z tego 406, no to mi fest, fest tu ciśnie woda, a niy chcã takigo mieć wiru, niy? No. Bo wiycie, jak je fest przepływ wody czy coś w tym stylu, to no, ryby tego, znaczy ryby, niy że niy lubiōm, chciołech pedzieć, no sprzyja to glōnōm nitkowatym czy krasnorostōm, jak sōm ôbmywane rośliny, niy? No. Także co, dobra, to tutaj zrobimy teraz, zakończymy tyn film i przełączymy sie na kostka. No i sōm my na kostce, ale powiym wōm, że chciołech zrobić tyn format 1 do 1, ale niy wiym, niy podobŏ mi sie to, powiym wōm tyle, no. W tym formacie zrobimy to tak, niych bydzie tu widać kawałek tego Chińczyka. Tyn Chińczyk je pogaszōny, tam sōm korzynie powciepywane, filterek tam chodzi i tam je ino czystŏ woda i filter i korzynie wciepniynte, zamoczōne, niy? No, a tak tukej wyglōndŏ, widzicie teraz kostka, niy? Także tam z tyłu żech wciepnōł taki, pokŏżã wōm z bliska, ô, widzicie, taki duży korzyń. Ôn je tam taki wydrążōny w środku, tako, można pedzieć, że takŏ jaskinia mŏ tam, coś w tym stylu. Można tam wpłynōńć do tego, także myślã, że rybōm to bydzie pasować. No i tu je, widzicie, tyn mōj Rio Nanay. Tu żech zasadziōł tego czerwōnego lotosa, tego tygrysiego, bo jak żech wyrywoł ta walisneria, no to mi sie wyrwała takŏ szczepka tego lotosika czerwōnego, to żech go tu se wsadziōł. Tu je tyn stary tygrysi. No, tu miały zaaplikowane te kulki lepszejsze. Tu tyż była takŏ roślina, to żech jōm wyrwoł. No, tak to wyglōndŏ. Tam widzicie z tyłu wsadzōne ta walisneria i z tamtyj strōny tyż na tył wsadzōne, tu cały przōd wolny, niy? No i tak to teraz wyglōndŏ, niy? Także miejsca majōm dość, wōm powiym, do pływaniŏ. Tak wōm to bydã pokazywoł z daleka teraz, no bo tu według mie to niy ma synsu zbliżać, bo no co, no. Ryby widzicie, jakie sōm. Powiym wōm, cieszã sie nawet z tego tu, że mi sie tu zaczynajōm te ślimoki małe pojawiać, bo je tam pŏrã chylynek, które No, pewnie by chciały coś pojeść, jakichś ślimŏkōw. Także cieszã sie, że tu mi sie te ślimŏki zaczynajōm pojawiać. No, włōnczyłech tyż napowietrzynie na chwila, bo niy włōnczōm tego napowietrzynia, niy włōnczōm cały czas, no bo niy je kōnieczne, żeby aż tak napowietrzać ta woda przi takich małej ilości rybek, co tu sōm. Także, no, widzicie, tak to wyglōndŏ tu teroz. No. Sōm tu tyż te kiryski roztōmajte. I sterby chyba tu je, i tyn wenezuelski, i chyba panda, jak sie niy mylã. No je tu tych kirysōw trocha tam, buszujōm tam po dnie. No powiym wōm, że nojchyntnij wywaliłbych tego skalara. Zawiōzłbych go kaś kōmuś abo coś, abo tam do tego Michała, do zoologicznego, tego Rio Nanaja. Z tego wzglyndu, że po prostu, no, ôn tam buszuje po dnie, czasami wyszukuje. Mie sie wydaje, że tu tyż młode kirysy były i możliwe, że ôn je tyż wyżar, że ôn tam kaś na nie poluje, coś w tym stylu, także dlatego powiym wōm, żech tam zagęścił z tyłu, żeby mi po prostu, żeby ôn tam niy umioł kaś tam sie dostać, a żeby tam ewentualnie małe ryby umiały sie tam kaś schować, niy? No. No, tu widzicie, to sōm te wenezuelskie tutaj, te co z przodu tu pływajōm, te kirysy, te dwa, niy? No. No i te moje glonojadki, co tu były wpuszczōne, no jak widać, niy? No i tak to sam je, no. Choć powiym wōm, no szkoda mi tego, ale powiym, co jednego skalara byda trzimoł, wezna go, zawieza go do Michała, do sklepu zoologicznego, nojwyżyj mi do jakiś tam na wymiana jakichś neōnkōw, abo jakichś innych rybek małych, abo coś, abo jakichś gupikōw tu wpuszcza. No, zobejrzymy, niy? Bo tu były, powiym wōm, jŏ tu wpuścił kiedyś gupiki i coś tam jeszcze było, no i oczywiście jak jeszcze bōł tyn altum, niy? No to powiym wōm, że za przeproszyniym wpierdolił wszystko, niy? Tak dugo polowoł, tak dugo polowoł, że niy zostało dosłownie nic tu, niy? No. Także tak to teroz, wōm powiym, wyglōndŏ. Ta kostka, no, rube, jak widzicie, fest rube dno je, niy? No bo tam je tyn torf tam je i w ôgōle, niy? No, ale niy chcã tego, wiycie, dużo tu trocha roboty z tym dnym było, bo tam tyn torf, tego żwiru tu dość dużo żech zakupił, bo powiym wōm, tego żwirku tu drobnego to było kupiōne bodajże za 150 złotych żwiru, niy? I no jednak to sōm wszystko, jakby niy było, jakeś koszty założyniŏ takigo akwariumu.
No trocha to wszystko kosztuje, niy? No, jakby niy było. Tym bardzij jak sie kupuje, wiycie, a sie niy przinosi kajś z jakijś żwirowni czy skōndś, no bo no sorry, ale na żwirowni, o, sorry, na żwirowni takigo drobnego żwirku nikaj niy dostaniecie, tak jak tu je takŏ gradacja bardzo, bo to je chyba ôd milimetra do maks 5, niy? Także no, tak to wyglōndŏ, no. Powiym wōm, tu niy ma tyż za bardzo, ôstatnio żech niy zauważył, tu glōna tyż za bardzo niy ma. Je tam delikatne take, wiycie, jakeś kajś na tym anubiasie czy coś, no ale mie to niy przeszkadzŏ w ôgōle. Grōn, że niy ma jakichś takich, wiycie, super ôhydnych glōnōw, które fest, fest widać, niy? No, trzeba by było sie fest zbliżyć, powiym wōm, i wtedy kajś tam dojrzycie jakeś na liściach trocha kajś jakigoś glōna, niy? Ale to niy robi nic takigo, niy? Niy, niy, niy. No, takich rzeczy sie praktycznie niy wyeliminuje, niy? No, ale tak do ôka, jak patrzycie, no to je super według mie, niy? No, także możecie napisać w kōmyntarzach, czy wōm sie tutaj ta kostka podobŏ. Jeszcze wōm tu jakeś zbliżynie zrobiã na ta kostka, ô. No, tam widzicie, je taki dragon. I na tym dragonie je posadzōny tyn anubias, a pod tym dragonym, żeby niy był, sōm take kawałki wiynksze lawy, niy? Wulkanicznyj. Tak jakby je takŏ pustŏ przestrzyń pod nim. No. No, tu je wszystko git, powiym wōm, niy ma jakichś problemōw z tōm kostkōm. Tam dmuchŏ tyn filter rogowy, taki fajny z JBL-a, widzicie go tam, widzicie, abo i niy widzicie, niy wiym, bo ôn je taki bardzo, powiym wōm, czarny, to je czarne, a ôn je taki półokrōngły i bardzo fajnie ôn sie tam kōmponuje w tym rogu i fajnie se tam dmuchŏ, niy? No i ta kaskada, kerŏ tam ciśnie, niy? Z tego Fluwala, ta C4, niy? No je fajnie, niy? Według mie. No, widzicie, tu dno je fest grube, niy? Tu je dna, powiym wōm, kurde, z 7 cyntymetrōw lekko. Jak niy wiyncyj. A na tyle je jeszcze wiyncyj, no. Także tak to wyglōndŏ ze zbliżyniŏ, niy? Ô. Tak to tutaj u mie wyglōndŏ. No, dobra, co?
Jakigoś takigo tematu, wiycie, niy poruszołech w tym filmie, bo no, niy wiym, co tu takigo, wiycie, ciekawego aż by sie musiało wydarzyć, abo ô czym tu na razie tak coś gŏdać. To musi być taki temat, kōnkret jakiś, niy? Żeby coś tam poopowiadać wiyncyj jakichś takich sensownych rzeczy, no. Tako, wiycie, tako luźno gŏdka, jak sie to gŏdŏ, niy? No. Dobra, to jŏ sie z wami żegnōm i widzimy sie nastympnym razym. Hej, trzimcie sie.